Witam Państwa. Dzisiaj pokażę, jak na maszynie Haftex, na hafciarce hmm, haftować na, na czaprakach. Ja do tego wykorzystuję ramę. Zakładam w nią tylko i wyłącznie sam, samą włókninę. Czyli ją normalnie kładziemy, wpinamy. I teraz tak, obklejam sobie tutaj te, te boczki, żeby... Po co to, po co to robię? Będziemy psikać klejem tymczasowym. Oczywiście tutaj nie przy hafciarce, tylko wyjdę na zewnątrz. Ale tu obklejam taśmą, żeby mi się to nie pobrudziło. To jest zwykła papierowa taśma, taka malarska, żeby nam zabezpieczyła. Niepotrzebnie, żeby nam tutaj się bałagan i potem klej nie dostawał, nie obklejał tego wszystkiego, bo potem można to umyć. Są specjalne zmywacze do klei, ale wydaje mi się, że łatwiej jest to zabezpieczyć i, i w ten sposób sobie poradzić. Teraz na chwilkę przerwę, psiknę na zewnątrz klejem tymczasowym całą tą powierzchnię. I kiedy mamy tu już wszystko psiknięte, już się nam klei. Ja chwilę daję zawsze klejowi od, y, odparować, żeby nam nie brudził materiału od spodu. Mamy czaprak. Będziemy haftować go tutaj w tym miejscu. I wystarczy, że go położymy i on nam się pięknie doklei. I teraz tylko wsuwamy, przykręcimy ramę. I zaraz pokażę dalej. O, przykręcę. Trzeba pamiętać, że ten wzór nasz musi być odwrócony jak gdyby do góry nogami, ale to już Państwo sobie ze spokojem poradzicie. Teraz ustawimy miejsce, w którym będziemy Haftować. No i możemy zacząć wykonywać. Mamy już wgrany nasz projekt, wypoziomowany, ustawiony w odpowiednich odległościach. Jeszcze zawsze warto wykonać taki próbny ruch, sprawdzić, czy nam się wszystko elegancko umieści, tak jak chcemy. Jeszcze raz zwracam uwagę, że akurat w tym momencie trzeba pamiętać, że ten projekt musi być nasz odwrócony do góry nogami, bo yy, spód tego czapraka jest z tyłu. I zaczynamy pracę. Po zakończeniu wykonywania tego projektu wystarczy wyrwać tylko tą papierową włókninę. Ona jest z dwóch stron wyrywana, więc tam tutaj nic nie będzie, łatwo się nam będzie ją wyrywać w bardzo wygodny sposób. Zwrócę Państwu uwagę, jak projekt jest wykonany pod czaprak. Jest pierwsze podszycie jak gdyby wykonywane podwójnym zygzakiem, czyli pierwszy zygzaczek zdusza nam ten, tą włókninę razem z tymi materiałami, żeby było to bardziej spłaszczone. Potem następny zygzak, zygzak, dosyć gęsto robiony też poprawia to, żeby nam nie wystawały żadne niteczki. Łączy wtedy to wszystko razem. I teraz jest już do, docelowy projekt, czyli yy, satynka, która zamyka i już docelowym, docelową gęstością.
Unikamy wtedy tego, tej możliwości, żeby nam te podszycie gdzieś na bokach wychodziło. Kiedy projekt jest gotowy, możemy sobie wyjechać i wystarczy to oderwać i mamy gotowe.